Keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me out.
Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, jest ze mną najemnik.
Siema.
I gramy z Arsenalem mecz pucharowy.
Capital One.
Ćwierćfinał, tak? To jest?
Tak.
Dobra. Okej, my dzisiaj gramy na czerwono, nie na tako. No kliknij start, masz ten zaszczyt.
Dobrze.
No. Aguero. Aguero!
Strzelaj.
Aguero strzał! No, obroniony był?
Chyba tak.
Tak jest. Wrzuca, no i nic.
O kurczę. Wow, piękna bramka.
Uła, no i Giroud, tak? Znowu. Ta, Oliver Giroud.
Dobra, spokojnie.
No, musimy się wziąć za ofensywę. Atak całą drużyną. Aguero. Czekaj. Nie, Van Persie tego nie dobiegnie. A może jednak? Może jednak Van Persie?
Do tyłu, podaj. Strzelaj.
Van Persie strzał, lewa noga! No niestety broni to Wojciech Szczęsny.
To nie Szczęsny chyba. Szczęsny?
Ostatnio było spina.
Szczęsny. Na pewno.
Czekaj. Sprawdzimy. Jak się to... Nie tutaj. Tu się to sprawdzało. A, Szczęsny, no. Jednak. Wrzucaj. I Angel Di Maria, no nie, no i co? Nie działa. O kurde, spalony! Gdzie jest sędzia? Sędzia, czy ty nie widzisz tego spalonego? Kurde. Czemu tak słabo tam podał, mi powiedz.
Chodź.
No i koniec pierwszej połowy, po której przegrywamy 2-0. Dobra. Musimy to nadrobić. I to szybko. Uuu, strzał Van Persie, no nie!
Nóż!
Ech, spalony jeszcze w dodatku, super.
Spalony. Podaj, podaj, podaj!
I strzał Mata, lewa noga, Juan Mata! No i pięknie, Juan Mata. W 64 minucie na 2-1, bramka kontaktowa. Jeszcze jedną trzeba strzelić i wtedy chyba będzie dogrywka. No i będzie dobrze. Być może.
Będzie bardzo dobrze.
W rzutach karnych może wygramy.
No właśnie, może. <laughs> Nie! O dobra, podaj.
Staram się. Juan Mata. Juan Mata. Mata! Nie!
Dobitka!
Dobitka! Fuck!
Nie ma!
Dobre, podaj, albo strzał Falcao!
Dobij! Nie!
No nie! No nie, no nie. Fuh, 90 minuta.
Ty wrzucasz.
Rzut rożny, teraz albo nigdy.
Proszę.
Robin Van Persie wrzuca?
Tak.
Dobra. Robin Van Persie! Herrera!
Podaj.
Herrera!
Podaj!
Co to? De Gea?
O kurde.
Strzelaj!
Nie mogę, Jordi Alba. Za bramka!
Jest! Jest! Alba! Jest! O Jezu!
Jest! 2-2.
Nie wierzę.
<laughs> Ale emocje. W ogóle De Gea.
Przypadkiem to trafiłem.
Patrz, w ogóle tu... Nie, tu nie De Gea.
Klikałem, po prostu klikałem.
Lob nad bramkarzem. Szczęsny nie wiedział, co się dzieje. Tak, czyli błąd Dema tradycyjny chyba.
Tak?
Ta. O.
Jest!
Błąd bramkarza, na szczęście.
Patrz jak pięknie.
O.
Nie wierzę.
Jordi Alba bohaterem dzisiejszego dnia. Daje wyrównanie w ostatnich sekundach meczu.
Ale jeszcze to nie koniec.
Sędzia, koniec proszę. Koniec! Żeż kurde koniec. Autobus.
Autobus?
Autobus. Parkujemy autobus. Cholera, jest.
Jest.
No i dogryweczka chyba. Albo to jest dwumecz, nie mam pojęcia. Co to będzie? To jest dogryweczka. Jakieś zmiany?
Wiesz co, no pokaż.
No nie, jedziemy.
<laughs>
Uff.
O!
Spoko, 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 spoko.
Nie jest tak spoko!
Kurde. Widzę, że nie jest spoko.
Jest, brawo!
Uff.
Brawo, De Gea, nie jest dobrze.
Ej, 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 nie jest dobrze. Ja.
Balon. Nie bierz autobusu.
Uff.
Co?
Uff.
Weź na zrównoważony.
Biorę. Van Persie. Lewa noga. Uderzenie no obok bramki, aj.
Dobra.
Dobra, koniec. Okej. Okej, jest teraz druga połowa dogrywki.
Jest zmiana.
Ej, czy kogo?
Nie wiem, kogokolwiek.
Świeże siły. Blind?
Ta.
Za kogo?
Gustavo.
Mówisz?
Nie. Dobra, nie.
Nie.
Falcao, Falcao.
Za Falcao? Ale Blind jest defensywny. To Januzaj. Za Falcao?
No.
Okej. Lecimy. Adnan Januzaj na boisku.
Chociaż czekaj.
Co?
Weź jeszcze Blinda za Gustavo.
Na pewno?
No.
Pewny jesteś tej decyzji?
Tak.
Na 100%? Czemu Gustavo jest kapitanem, a nie Van Persie?
Tak, tak. Nie wiem. To nie jest ważne.
Podaj. Dobra, ale wyskok, nie?
Dobra. Bardzo ładnie.
Tak.
Jest!
Blind! Blind, strzelaj! Blind, bramka!
Jest!
Nie będzie rzutów karnych prawdopodobnie. No dobra. Jak on się nazywał w ogóle?
Blind!
Ale no imię.
Blind! <laughs> Dalej.
Dobra, nie będę tego wymawiał.
Dalej.
O nie!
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 Kto to strzelił jakiś...
Cazorla!
Ta? Nie.
Nie!
Co to jest?
Murzyn!
Ale kto? Nie zwróciłem uwagi.
Nie wiem, jakiś murzyn.
Podaj, podaj!
Lecę wam Persim.
Atak całą drużyną.
Gdzie jest? Dobra. Ramsey, fauluj! Czerwona kartka, cokolwiek.
A, to jest remis, ej. To może nie atak całą drużyną. Bo to rzuty karne będą, nie?
Fauluj!
O cholera.
Spalony!
Spalony jest. I tak nie trafi. Uff.
No dobra, wykopuję.
No wywal, wywal to. Najmocniej jak możesz. I rzuty karne. Okej, konkurs rzutów karnych na Old Trafford. Dobra. Dalej.
Ty pierwszy.
Tak, Kun Aguero.
W lewo będzie strzelał.
Uff.
O. Ja bronię, dobra.
Ty bronisz, tak.
Ramsey. A, ale rzuciłem się i tak, i tak.
Nie trafił.
Nie wiem, dlaczego on się nie rzucił.
Nie wiem. A, ty strzelasz teraz. Masz to trafić.
Farciarz głupi.
Niedobrze. Czekaj.
Bronisz teraz ty.
Dudek dance.
W prawo. A dobra.
Ha. Dobra. Dudek dance podziałał. I Mata. Dobra.
Spokojnie.
Dobra. Dobre!
Ha!
Wygraliśmy to już.
Nie.
Kto broni? A, ty strzelasz. A, Don Januzaj.
Jest.
Wygraliśmy. Do zera. Zniszczyliśmy ich w rzutach karnych. Świetnie. Dawid De Gea popisał się. Dudek dance. Okej.
Czy jednak nie kupujesz pada?
Szczęsny załamany. Ech, dobra.
Alba.
3-0 w rzutach karnych.
Brawo dla Alby.
O, albo bohaterem. Z kim będziemy grać potem? No dobra, potem są słabe.
Słabymi.
Manchester City tu jest jeszcze.
Wiem.
To z nimi w finale pewnie. Jeśli dojdziemy do finału w ogóle.
Liverpool przegrał.
Z kim?
Coś tam z Albion.
West Brom Albion.
No.
Kontuzja zawodnika 3 miesiące.
Kto?
Angel Di Maria.
Nie!
Tea. W takim razie... Czekaj. Ogarnij pada. Bo nie mogę w nic wejść.
Sorry.
Okej, nagroda w turnieju. Oferta prowadzenia kadry narodowej RPA.
Nie.
Nie. O, wiem o tym.
Wziąć brak.
Okej.
Symuluj.
Chwila. Zobaczymy, czy ktoś się rozwinął. Sobie i tak jeszcze musimy tego. Wiesz, DH. Znaczy Di Marię zdjąć.
Wiem.
Coś się rozwinął? Proszę. Nie. Ty, Zaha się ten... Zaha? Gdzie jest Zaha? O, on się dobrze rozwinie, wiesz? Tak stawiam.
Forma 2.
No to co, ale on się dobrze rozwinie. Da, Di Maria. Herrera.
No.
No.
Herer.
Ander Herrera, okej. Ander chyba, nie wiem. Na Smalling. Na ławę. Tak. Okej, trzeba zapisać ten trudny mecz z Arsenalem. Zdecydowanie. Bardzo trudny.
Ale zwycięski.
Dobra. Oj, ej. A, dobra, oni zagrali jeden mecz więcej. No dobra, musimy to wygrać. Więc zaczynamy. No, rozpoczęli. I 10 minut, nic. Pele. Żółta kartka. Remis chociaż. Rodriguez, ale on nie jest u nas. Ludzie. Przegraliśmy 2-0. No niestety. Dobra. Ale w lidze chyba nie spadniemy. Nie. Okej, mamy przewagę.
Tak, jeden masz więcej grali.
Jeden mecz mniej mamy. I mamy tyle samo punktów. Okej, nasza sytuacja w lidze robi się coraz trudniejsza. A było tak pięknie. Ale dobra, spokojnie. Mecz z Liverpoolem mamy, który znowu jest drugi. Zauważ. Okej, to już musimy wygrać, choćby nie wiem co, nie? Kto tam coś chciał? Nic nie ma? Było przed chwilą. Dobra, zobaczmy rozwój naszych graczy. Kochanych. Czy ktoś się rozwinął?
Ile Montoya ma?
89. No dobra. Okej, nikt się tu nie rozwinął niestety na razie. Na wypożyczeniu również. Może po meczu z Liverpoolem się ktoś rozwinie.
Może.
Dobra, zapiszmy sobie. Liverpool kontra Manchester United. Bez tego, bez Di Marii. A Di Maria nie wnosił dużo, nie? Chyba.
No nie, znaczy w sumie był.
Ale był. To, że był, było dobre. Dobra. W takim razie wchodzimy.
Gramy.
Weź się przenieś tu do mnie. No, musimy to wygrać. Białe?
Nie.
Czerwone i żółte. Okej. Old Trafford. Gustavo, nie?
No wiem.
To nie ma sensu.
<gasps> Ło! Ło.
Ło. No dobra.
Zaspałem.
Ja też. Ale dobra, atak całą drużyną nadrobimy, spoko, spoko.
Alba.
Jordi Alba.
Strzelaj. O.
Wow, faul. Świetnie wywalczony rzut wolny przez Albę. Chyba. O, dobra.
Coś takiego?
No. Nie, nie, nie. Tak, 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 tak. Za mocno chyba będzie. Ale może i jest Robin van Persie. 1-1 w 17 minucie.
Ah, pięknie.
Dobrze wykonany rzut wolny przez Robina van Persie'ego. Dobrze, to Di Maria ogólnie wykonałby rzut wolny, ale Van Persie dobrze go zastąpił.
Ładnie. No.
O!
Ej, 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 niedobrze. Spalony.
Tak?
Nie. Tak czy nie?
O, gol.
Nie, Daniel Sturridge. A wygląda jak spalony, wygląda jakby się wkurzał, nie?
Jedziemy dalej.
Tak, musimy to strzelić teraz. Uciekamy, uciekamy, Van Persie! Van Persie! Fuck.
Rzuć.
Van Persie.
Strzelaj!
Robin! No, zablokowany. Ach. Skrótu.
Aj, no dobra.
Montoya, podaj, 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 podaj. Alba.
Podaj.
Wow, Falcao. Dobre, mamy to. Przód. Przód do Aguero. Nie ma spalonego?
Nie. Leć.
Spoko. Aguero.
Strzelaj.
Aguero strzał! W kamerzystę celował, bo nie podobało mu się, że jest filmowany. Ale no niestety. Albo strzelaj Mata. Juan Mata, uderzenie. Już myślałem, że to będzie w bramce.
Nie. Ja też. Jeszcze mamy czas, spokojnie.
Nie mamy.
Dobra, cicho.
Van Persie, Robin, Robin, strzał! Strzał Van Persie jest! 2-2. Robin Van Persie. Oh yeah.
No to jeszcze jedna.
Tak, ale już jest naprawdę bardzo mało czasu. Dobrze, że ten ślizg się tu nie udał, nie? I ten drugi też. Na blok. Jakby zablokował to tam, tym to by było ciężko. 13 minut do końca. Damy radę.
Cofnij. Strzelaj.
This is Mata! This is Mignolet. Kurde, jeszcze utrzymał to, no. Dobra, co to? Daj. Dobra.
W pole. Podaj.
Cholera, faul. No.
5 minut doliczył, to jest dobrze.
Ta.
Tutaj jestem, no.
No, spoko. Podaj. Znaczy nie podawaj. Znaczy, nie wiem, spróbuj coś zrobić.
Chciałem podać, ale już powiedziałeś, no co.
Ej, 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 bo ten, bo Sturridge. Ej, bo Sterling. Ej, bo niedobrze.
Dobra, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Nie denerwuj się.
Ej, bo mamy to. Cholera, rzut wolny.
Nie mamy.
Jordi Alba ratuje znowu. Ale nie wiadomo, w jaki sposób ratuje, bo jeśli wykorzystałem ten rzut wolny. A w demie komputer potrafił wykorzystać rzut wolny. Ci powiem.
To idę w ten. Idę tam w bramkę.
No. Jezus Maria, nie!
Nie!
3-2. Kto to był?
Nie wiem.
Van... Fuck. Koniec. Przegrywamy i w tym momencie... Co, tracimy? Prowadzenie w lidze?
Nie mam pojęcia.
Zaraz zobaczymy. Jak
Tak! I to na trzecie miejsce.
Ale oni mają 33 punkty. 3 punkty przewagi.
Grali jeden mecz więcej.
I mają mecz więcej. Tak. Dobra, możemy to nadrobić. Okej, nie jest źle jeszcze. Nie ma tragedii, to jest dopiero pierwsza połowa sezonu, więc luz, nie?
To już był drugi mecz. Teraz symulujemy.
Ta, ej, 8 wiadomości aż mamy. Indie.
Nie.
Dwóm zawodnikom kończą się kontrakty. Okej, przedłużmy to. I jeszcze ten. No dobra, zmiennik. Okej. A jeszcze więcej, nie tylko dwóm. Co wy?
O, ich tu jest dużo.
No, ale nie. Dobra, szybko pójdzie. Jeszcze tylko trzech. Dobra, zastąpiłem, symulujemy.
Tak.
Już czekaj. A, ze Stoke też, tak?
Tak. I z kolejny mecz zagramy z Tottenhamem.
Z Newcastle też gramy, czy nie?
Nie.
Z Newcastle nie gramy.
I...
A, w kolejnym odcinku będzie to mecz z Tottenhamem i okno transferowe. O, w ten sposób. Chociaż kasy nie mamy, ale będzie okno transferowe. Dobra. Coś się rozwinął? Oj, nie jest dobrze. Przegrywamy ostatnio. No nie? Zawodnicy przez to są nie w formie.
Troszkę.
I się nie rozwijają. Dobra, zapiszmy sobie. Dobra, i zaczynamy! Aston Villa kontra Manchester United. Van Persie jest! Dobrze, Robin. Robin strzela.
Alba. Żółta kartka.
Żółta karteczka. No, tradycyjnie Alba. Oczywiście. Często zbiera te żółte karteczki. I dobra. Jest 1-0, kruche prowadzenie niestety. Ale zobaczymy, czy uda się utrzymać. Mam nadzieję, że tak. I Falcao 2-0. Dobra, teraz już wygraliśmy, to na pewno możemy przesumować szybciej oczywiście. Okej. I Stoke. Oferta kontraktu przyjęta. Aha, wszyscy o, ten odrzucił. Większą rolę w zespole chciałby właśnie. A, chwila. Lingard, aha. On. Dobra, ma sporadycznie gra. Nie, nie możesz mieć prośby. My gramy ze Stoke.
Ty psułeś?
Nie, zapisywałem przed meczem z czym? Z czym?
Aston Villa.
No, z Aston Villą.
Dobra, ze Stoke na pewno wygramy.
No, znaczy nie powinno wywalić, to jest, pogoda jest piękna, nie.
O, Alba.
Burzy nie ma. O, Alba, no albo bramka, albo żółta kartka, to jest cały Alba, nie? Rzut karny był. Niedobrze, niedobrze. Czy ktoś się zbierze i tu bramkę zdobędzie? Zobaczymy. Blind! Uff, już myślałem, Blind nie u nas, ale jednak u nas. Okej, 2-1 zwyciężam ze Stoke City. I wychodzimy na pierwsze miejsce w lidze. O 2 punkty. I z Newcastle mieliśmy przesymulować czy zagrać? Przesymulować.
Przesumować.
Oferta kontraktu przyjęta.
Okej, skoro już wszyscy poprzyjmowali te oferty kontraktów, to sobie zapiszemy oczywiście. I zaczynamy. Newcastle United kontra Manchester United.
Trzy porażki z rzędu mieli.
Oni?
Tak.
A, spoko.
O, Van Persie.
Van Persie! Oh yeah, Arsenal gra teraz? Nie widzę. Patrz, czy Arsenal gra, bo ten. Znaczy nie Arsenal, tylko Liverpool.
Liverpool, no.
Liverpool, Liverpool. O, Liverpool wygrywa.
Jest.
Czyli my też musimy wygrać.
Arsenal.
Na pewno, na razie wygrywamy, więc spoko.
Arsenal 3-0.
Spoko. Liverpool mógł zremisować w sumie. Swoją drogą. Blind 2-0. I koniec, 2-0 wygrywamy z Newcastle. Okej.
Jesteśmy na prowadzeniu.
Okay. Tak, 2 punkty przewagi nadal mamy.
Kolejny mecz o wszystko. Też.
Tak, i gramy z Tottenhamem, który jest trzeci. Jeśli przegramy, to Tottenham prawdopodobnie wyjdzie na prowadzenie, nie? Tottenhamowi dobrze idzie, no nie? W kwestii najbliższego meczu, Blind.
No właśnie.
Chciałbyś zagrać?
Ale dobra. Wpuśćmy go.
Mówisz?
On dobrze gra.
Za RR, nie?
A może.
Czekaj. Dobra. Nie widzę żadnych rozwojów, jeszcze sobie sprawdźmy tutaj. Może przewróćmy Van Persiego na kapitana.
Dobra.
I zróbmy te numerki tych drużyn.
Okej.
No to najpierw numerki.
Mhm.
Okej, Montoya. Ktoś ma dwójkę? Rafael ma dwójkę.
Czwórkę. Nie czwórkę.
Dwójkę mu dać?
Daję mu dwójkę.
Czyli Rafael straci dwójkę. Bo Montoya jest na razie tym podstawowym obrońcą. Sokratis, co?
5.
Trójeczkę.
5.
5?
5 i 4.
A kto ma piątkę?
Nikt.
Pewny jesteś?
Mhm.
Miał Roko.
Oj tam.
5 i 4, okej, i szósteczka. A nie ma trójki.
Niech będzie.
Nie widzę trójki, a dobra. Luis Gustavo.
Mhm. Defensywny?
Mhm.
Nie wiem. 6?
3.
3? Nie, to Rojo będzie miał.
6 ma Alba.
No to 7. Nie, 7.
7 ma Di Maria.
15 daj mu.
14 ma. Aha, dobra. Okej. Blind. Blind zostaje, on nie jest taki główny, nie?
Mhm.
Mata 8, Falcao 9, Aguero 10, Van Persie 20, bo on tak chce. No i dobra, to jest podstawowy skład w sumie. Shaw ma trójkę.
Mhm.
Okej. Dobra. A kto ma jedenastkę?
Nikt.
To dajmy Gustavo może.
Okej.
No, miał Januzaj. Okej, to już nie masz. Okej. To było na tyle ze zmian numerów. I co, tyle. Z Tottenhamem w kolejnym odcinku.
Coś jeszcze mieliśmy zrobić.
No Van Persie na kapitana. On się nie chce.
Aha, no dobra.
Nie chce mi się. Dobra, muszę w to wejść. Rolę kapitan Robin Van Persie.
No.
Okej.
Może wolny też wykonuje Van Persie.
No. Wykonuję już. Jest ustawione.
No to spoko.
Taktykę jakąś? Nie, taktyka jest git, nie?
Mhm.
Dobra. Formacji nie zmieniamy, nie?
Nie.
Nie ma sensu. Chwila. Tak. Dobra. W takim razie to było na tyle w tym odcinku. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym. Pozdrawiam. Cześć.
Narka.